Siemanko, z tej strony Adryan, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zobaczycie wielki urodzinowy pack opening na ten World Cupowy event na moim głównym koncie. A dlaczego urodzinowy? Ano dlatego, że odbywał się on na moim urodzinowym streamie. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim za życzenia i z góry uprzedzam pytania w komentarzach. Mam już dwadzieścia cztery lata. Przyznam szczerze, czuję się już trochę staro, ale póki nie ma jeszcze trójki z przodu, to da się żyć. A wracając już do treści odcinka, to zobaczycie w nim jeszcze pięć decydujących meczów FUT Champions, no i oczywiście nagrody za tę ligę weekendową właśnie. I standardowo zostańcie do końca, bo tam pytanie, co dalej robimy ze składem. Ponadto subujcie kanał i oczywiście urodzinowa łapka w górę również mile widziana. Chciałbyś zagrać takimi kartami, ale brakuje Ci FIFA Coins? Sprawdź ofertę supercoinsy kropka p l. Kupisz i sprzedasz tam coinsy na P C oraz konsole. Nie musisz martwić się banem dzięki zastosowaniu unikalnych i sprawdzonych metod dostawy monet. Uwaga! Wystartowała największa promocja na coinsy w tym roku. Podczas Mistrzostw Świata będziecie mogli wygrać superkarty oraz darmowe pakiety coins, typując wyniki mistrzostw. Przewidziane są także atrakcyjne zniżki. Link w opisie. Polecam. Moi drodzy, ostatnio na Barca to Glory rozpoczęliśmy event World Cupowy dość sporym openingiem. Dzisiaj równie spory opening robimy sobie na głównym koncie. Skład obecnie wygląda tak. Po ostatnim odcinku ostatecznie nie podjąłem żadnych kroków. Sona zostawiłem na ławce, nie sprzedawałem jeszcze ani Cancelo, ani Neymara, ani Cristiano Ronaldo. Postanowiłem zagrać nimi trochę ligi weekendowej, potem będziemy zresztą to FUT Champions kończyć. Zobaczymy, co ostatecznie z tą jedenastką zrobimy. Być może w tym openingu, który zaraz zrobimy, wyleci nam coś, co zmieni nasze plany co do tej jedenastki. No ale właśnie, nie przedłużajmy i przechodźmy do wcześniej wspomnianego openingu. Właśnie dwadzieścia sześć paczek już jest w sklepie, niektóre lepsze, niektóre gorsze, a do tego jeszcze dochodzą nagrody tygodniowe i nagrody sezonowe za Division Rivals. Jeżeli chodzi o nagrody tygodniowe, to ja zabieram je po prostu wymienne, bo już dość sporo paczek niewymiennych i tak będziemy mieć, więc tutaj niech będzie jakiś wymienny element tego openingu. No i te nagrody właśnie sezonowe, tutaj bardzo fajne paczki, z których miejmy nadzieję wyleci nam coś przyjemnego. No ale właśnie, czy wyleci faktycznie coś przyjemnego? Czy będzie ten opening ogólnie przyjemny, to się przekonamy. trzydzieści jeden paczek, zaczynamy. Wy na odcinku oczywiście zobaczycie tylko te najlepsze. Jedziemy, paczka piłkarzy Electrum Prime, gwarancja karty osiemdziesiąt plus i mamy ekrany. A co konkretnie? To będzie Bono. No dobra, osiem cztery overall, mogło być gorzej. Kolejna złota paczka takich kart, tylko to jest ta z tymi kartami z mistrzostw. Będą te player picki z kartami do wyboru. A trafiamy Tilemon. Dobra, go. Ej, po, po tej paczuszce już tylko osiem nam zostaje, co prawda najlepszych, ale na razie szału nie ma. Tu mamy walkout. I to jest Cancelo. Okej, dobra, mamy João Cancelo. Przed chwilą oczywiście myślałem, że może Ronaldo, ale nie, nie, spokojnie. To jest dobrze, no Cancelo to czterdzieści pięć tysięcy widzę, więc to jest bardzo przyjemny traf. E, najlepszy, póki co dzisiaj, więc <laughs> no ciężko by było narzekać. I paczkę piłkarzy e, z Francji, Anglii lub Niemiec. Jeden taki piłkarz osiemdziesiąt trzy plus. Lecimy. I co tu mamy? Mamy ekrany, ale chyba bez walkoutu. Vardy. Brazylia, Argentyna lub Hiszpania osiemdziesiąt trzy plus i tu nam leci ten VINICIUS P T G. Serio, no prawie.
Jedziemy, paka o wartości pięćdziesięciu tysięcy, no come on. O, tylko ekrany, Mertens. Chwila prawdy, trzy paczki za sto ka, nie? Dwie są niewymienne z gwarancją osiem cztery plus, jedna jest bez gwarancji, ale wymienna. Zacznijmy może od tej niewymiennej z tą gwarancją. Go! Proszę, proszę, niech tu coś odda, co to ma być? Co? Co? Nie mów, że to będzie najwyżej oceniona karta w paczce. Nie mów tak nawet. Zajebiste kurwa urodziny. No teraz wymienna paka za sto tysięcy, widzowie. Ja już na nic nie liczę, ja już nic nie mówię, niech po prostu sobie leci co chce. Okej, i ostatnią paczkę otwieram i patrzę na czat na streamie. Zobaczymy, co mi napiszą. Dobra, paczka poszła. I patrzymy, co pisze czat w tym momencie. X D, X D, X D, Marvel Hero, aha, Mbappe, X D, X D, dobra, same X D, tam jest gówno jakieś totalne. Laporte. Tragedia, totalna porażka, wstyd, kompromitacja. Jak jej może mi, możecie mi w dniu moich urodzin coś takiego dać? No to pora dograć to FUT Champions, pięć spotkań zostało do końca, bilans niestety dwanaście trzy. Nie pamiętam szczerze mówiąc, kiedy miałem tak słaby bilans po piętnastu spotkaniach, zawsze to było trzynaście dwa lub nawet czternaście jeden się zdarzało, więc liczę na to, że szesnaście cztery wbijemy. No to jest taka podstawa, jaką wbijamy co tydzień, takie nasze minimum. Mam nadzieję, że to podtrzymamy, także nie przedłużamy, lecimy z tą piękną jedenastką po trzecią rangę, mam nadzieję. No i ta jedenastka przeciwnika wygląda mocno. No jest Neymar, Mbappe, Ronaldo, Van Dijk, czyli podstawowy zestaw do wygrywania spotkań, nie? Hmm. Dobra, fajnie się zaczyna, super, nie? Renato Sanches zwykły nam strzela. Dobra, szybka odpowiedź. Kurde, no nie, no, no naprawdę gram karygodnie w obronie, karygodnie. Co ty gadasz, że to jest bramka? Ja pierdzielę. No, no i co? No spierdolę to, nie? To jest sto procent. Kurs na to, że ja to spierdolę. Chciałem powiedzieć, że to jest jeden zero jeden. Ale jednak gol. Błąd Bookmachera był, widzowie. Nie, no nie, będzie fałszyk. Ja pierdzielę, czemu ja się daję walić na to, no? Na te głupie fałsze, przecież to jest tak prosty schemat. Przed pole karne i fałsz z rożnego. No, no i czemu ja na przykład się dałem teraz na to złapać znowu? No i jeszcze dziura w obronie, no i oczekiwane bramki, nie, to, to jest standard. Nie pozbędziemy się tego, widzowie. Tak będzie wyglądała statystyka każdego meczu. Będziemy tracić nieoczywiste gole, a strzelać setek nie będziemy. Bilans dwanaście cztery po fatalnym meczu. Skład przeciwnika wygląda przeciętnie, nie? Powinniśmy sobie dać radę, ale jestem w takiej dyspozycji, że nic nikomu nie mogę obiecać.
Nie no, no jak to Walker tego nie przejął? Dobra, no jestem słaby, widzowie. Let's go, dwa jeden Dembele. Faul chyba, nie? Dobra, żaden faul. dwa dwa. Neymar, musisz, błagam. Let's go, trzy dwa. Comeback, comeback w piętnaście minut meczowych. O, dobra, wygraliśmy, ale... No, no, mocny skład, mocny skład, kurde, mogą być tarapaty. Nie, no, no, gol, no musi być gol, jak on tego nie strzeli, to ja nie wiem. Świetnie się zaczyna, znowu. Czemu nie potrafię rozpocząć meczu normalnie? No i co? Teraz Dembele znowu nie strzelisz, co? Wow, jeden jeden, ależ festiwal debilizmu ze strony mojej przeciwnika. No, come on, gol, błąd rywala. Bardzo duże dziury w obronie. Kurde, ale naprawdę źle mi się gra, ja po prostu czuję, że jakby nie mam, wiecie, tego fanu, to wszystko się tak nie składa. Czasami jak gracie, to wszystko wam się samo klei, macie takie flow, nie? Tu wiecie, kiedy zrobić elastico, tutaj coś innego, tu jakiś step over. To w tym tygodniu ja w ogóle nic z tych rzeczy, nie? Zero. Dobra, G G. Wow, ale ciężary. Mamy czternaście cztery. Dobra, jedenastka rywala. No, mocny skład, to jest bardzo mocny skład. Ładnie. Neymar. Come on, jeden zero. Jedziemy po swoje. Gol. Widzowie, wiecie co jest najgorsze? Nie widzę szans teraz w tym momencie, jeśli już jest remis, na to, żeby pokonać tego rywala. <laughs> Koniec, koniec, Jezu, wygrałem. piętnaście cztery, dobra, decydujący mecz będzie. Mecz o wszystko, mecz o rangę, mecz o szesnastego wina. Czy przebijemy nasz najgorszy wynik do tej pory FUT Champions w tej Fifie, czy go tylko wyrównamy? No bo do tej pory najgorszy wynik to szesnaście cztery. Mam nadzieję, że uda się, uda się wygrać to spotkanie. Kurde, gość tu presa nakłada, no nie. Gol. Jeszcze mu dałem miejsce do strzału. To serio wpada? Zinchenko osiem sześć? Nie wiem, no zdziwiłem się, nie powiem. Pięknie. Dobra, dwa jeden, lecimy, lecimy po comeback jeszcze. Aj, no close gierka. Dawno nie miałem tak wyrównanego meczu. No ja własną głupotą sobie zasłużyłem na to, żeby przegrać to spotkanie, żeby ogólnie taki bilans zrobić, jaki zrobiłem. Ogólnie mi się jakoś inaczej grało, nie wiem, czy to nie jest spowodowane może tym, że ludzie troszkę bardziej tryhardują, bo jest ten event World Cupowy, każdy chce mieć więcej paczek, zarobić więcej monet. Nie wiem, dajcie znać, jakie wy mieliście wrażenia z tej ligi weekendowej. Jestem bardzo ciekaw tego, jak u was było. Bo u mnie było trochę inaczej, no ale z drugiej zaś strony na Barca to Glory grało mi się normalnie i wbiłem to, co zwykle na tamtym koncie. Może paradoksalnie za najgorszy bilans będą najlepsze nagrody. Salah w piku, czemu nie? Ale myślę, że aż takich wymagań bym tutaj nie miał. Póki co jest B. Laili, a w piku numer dwa dostaniemy Gabriela, ok, bierzemy oczywiście najwyższy overall. No i trzeci pik, z którym również nie wiąże zbyt wielkich nadziei, Theo Hernandez! I będzie traf do pierwszego składu, proszę bardzo. I wydaje mi się, że Theo może być potężny. Okej, ej, ten Theo Hernandez kosztuje sto siedemdziesiąt tysięcy, tak? No sto sześćdziesiąt pięć koła monet. To jest bardzo w porządku traf, widzowie. I zacznijmy nietypowo od paczki z trzema ifami na początku wymiennymi. No może tutaj znowu Theo? Nie obraziłbym się, ale chyba nie. Dania bramka Schmeichel osiem pięć to będzie, ok, czyli szału w tej paczce nie będzie, no już nikogo tutaj wartego jakichkolwiek pieniędzy nie możemy trafić. No ale teraz, teraz proszę, dajcie mi jakąś kartę World Cup P T G albo Marvel Hero. Bo widzę, że dookoła sporo osób trafia sporo tych kart, a ja na razie no tak dość spokojnie, dość powoli, szału wielkiego to pod tym względem nie ma. Paczka za sto tysięcy monet wymienna. Proszę o coś dobrego. No, moje prośby raczej tutaj wysłuchane nie zostały, bo trafiam Ramosa osiemdziesiąt cztery. I lecimy jeszcze tutaj szybko z tymi pikami. No Otavio, no czyli bez większej historii, pik jakiś wyższy overall nam wypadły, ale wiadomo, że nic nadzwyczajnego się tu nie wydarzyło. Powiem wam tak, że generalnie powiedziałbym teraz, że to ostatnia szansa, żeby ubarwić te nagrody, ale ubarwił na mnie, na mnie już Theo Hernandez z pika, więc to jest jeszcze ostatnia szansa, żeby paczki z tych nagród ubarwić, bo były bardzo nijakie. Proszę o kartę wartą grube pieniądze, a trafiamy zwykłą kartę z Czech, Schick. No niestety, monet to my za to FUT Champions nie zarobimy. No i moi drodzy, będę chciał zrobić dużo zmian w składzie i na pewno chciałbym się pożegnać z Cancelo. Myślę, że Portugalczyk zrobił już swoje dla mojej drużyny. Straciłem na nim trochę monet, ale przetestowałem go, pograłem nim dość sporo i mogę powiedzieć, że jest przyjemny, ale po prostu chciałbym jakiegoś odświeżenia w środku pomocy. W jego miejsce docelowo będę chyba chciał kupić Marchisio, ale zobaczymy, jak to w końcu będzie. Póki co dam sobie tutaj Valverde na przeczekanie. Jak już będę tego Marchisio za te kilka dni, myślę, kupował, to wtedy wejdzie sobie tutaj Theo, ale póki co zostaniemy przy Mendim, żeby to po prostu ładniej pod zgranie wyglądało. Ponadto wyrzucamy sobie Rüdigera ze składu i chciałem tutaj kupić Lucio. Chciałem mieć taką stalową obronę, bo słabo to u mnie wyglądało w defensywie w tym FUT Champions, więc na pewno chciałbym tutaj zainwestować sporo monet. No i na pewno sprzedamy jednego z dwójki lub nawet obydwu. Mowa tutaj o Neymarze i Cristiano Ronaldo. Myślę, że z Brazylijczykiem się już pożegnamy. E, wiadomo, przyjemny, ciężko, żeby ta kar- taka karta nie była dobra, ale tak jak mówię, mówię, potrzebuję świeżości po tym niezbyt udanym FUT Champions. No i z Cristiano Ronaldo też się za bardzo nie polubiłem. Chciałbym tutaj kogoś zwinniejszego, kogoś być może drobniejszego. Oczywiście on jest niesamowity, to jest bardzo często żywy taran do taranowania przeciwników, do przepychania się przez rywali. Niesamowite ma też strzały, kończy jak już ma raczej wszystko, ale po prostu nie, nie jest to mój typ zawodnika, więc będę tutaj potrzebował kogoś innego za Portugalczyka. Wygląda na to, że jak sprzedamy sobie Ronaldo, sprzedamy sobie Neymara i sprzedamy sobie Cancelo, to będziemy mieli trzy miliony dwieście tysięcy coinsów na koncie. Trzeba policzyć, że wydamy z tego siedemset pięćdziesiąt tysięcy na Lucio. Zostaje nam wówczas dwa miliony czterysta pięćdziesiąt tysięcy monet. No i moi drodzy, piszcie, kogo byście kupili w te dwa puste miejsca. Wiadomo, teraz jest dużo tych kart FUT Marvel Hero. No i przypominam, że za Valverde wejdzie najprawdopodobniej Marchisio, raczej, ale też nie musi tak być. No i za tego Mendiego docelowo chciałbym tutaj umieścić tego Theo Hernandeza trafionego w player picku.